Jeżeli na autostradzie zdarzy ci się przycisnąć ten gaz trochę mocniej i pojedziesz sto czterdzieści, to dostaniesz mandat, który w tej chwili wynosi, jeżeli się nie mylę, dwieście czterdzieści franków, bo ja jeszcze nigdy nie zapłaciłam. Natomiast jeżeli byś pojechał w zonie trzydzieści, dwadzieścia kilometrów za szybko, to już tracisz prawo jazdy na przynajmniej trzy miesiące i dostajesz mandat taki w zależności od twoich zarobków. To nie ma jakichś tam ustalonych widełek.
Tak jest w Szwajcarii i nie ma zmiłuj. Polacy, którzy jeździli tam samochodami, dobrze to wiedzą. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o Szwajcarii i poznać ten kraj i jego mieszkańców, posłuchajcie mojej rozmowy z Agatą. Tę rozmowę znajdziecie na w w w kropka ludzie są ciekawi kropka p l. Link do podcastu jest też w opisie na TikToku. Do usłyszenia.